This is madness! Madness. This is Sparta!
Siema Eniu.
Czego ty chcesz, murzynie dobry?
Siema Eniu.
Co żeście za amatorów zatrudnili?
This is madness! This is
Maczugę! Zabrałeś mi kwestię!
No co ja, panie reżyserze?
A sami se decydujcie.
Kto odpowiada za scenografię? Wahaha! Zabiłem Leonidasa! Normalnie szok!
No, odbudowywujcie. Co? To nie jest jakieś zoo! Co tu robi ta małpa?
Zostaw mój łyk inspiracji!
Po śmierci mojego męża Leonidasa ja przejmę dowództwo nad armią. Dziś pokonamy maczugarza! Gdzie on w ogóle jest?
Co za smród!
Hasta la vista, baby. Jeżeli z siebie taki kozak, to walcz ze mną. To miało być w następnym odcinku. Reżyserze! A dajcie mi spokój, rób ta co chce ta.
Ten film sponsorował gęstsze rozmieszczanie ToiToiu.